Wejście do mojego archiwum. Pozwól, że uruchomię portal.
Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Chris, a to jest Diablo trzy i kontynuacja przygód naszego mnicha. Musimy złożyć tego to w gościa Kuru, który został kiedyś zamordowany, żeby zdo zdobyć czarny kamień dusz, żeby uwięzić
Zbudowałem to wszystko, by prowadzić badania i eksperymenty.
władców piekieł.
Stworzenie czarnego kamienia dusz było skomplikowane. Wiele w tym celu poświęciłem.
Uuu. Zrobiliśmy dwie fiolki jego krwi, wcześniej chyba jego głowę. Matce Rein
Wygląda na to, że dotarłam tu w samą porę. Cesarz Hakan? Co tutaj robicie, wasza wysokość?
stwierdziła, że musimy go ożywić.
Wiedzcie, że udało mi się znaleźć Beliala. Mogę was do niego zaprowadzić.
A zatem władca kłamstw upadnie, gdy tylko odzyskamy czarny kamień dusz.
Tak, już niedługo będzie nasz.
Ale najpierw muszę znów stać się całością.
A nie przesadzaj.
Będziemy gotowi do wykonania naszej misji. Nie zapominaj o swojej.
Jak widzicie, mam nowe wdzianko. Po drodze byłem na zakupach.
Za tymi portalami znajdują się dwie machiny, które były zasilane moją krwią. Aktywuj je, używając zdobytych fiolek.
Tak, tylko... Wow.
Na pewno jesteś pod wrażeniem. Byłeś kiedyś w równie imponującym miejscu?
W moim klasztorze, leżącym wysoko ponad chmurami, na najwyższym szczycie Iwogrodu.
No cóż.
Rozmowa Kej, kto ma lepszy wystrój? A, ty masz fajne to, a ja mam fajne to i gej też. A, cóż. Każdy musi się o czymś pogadać, nie? O, nawet niebieski strój. Nie wiem, tylko nie będę przebarwiał. Wow.
Nie jest Wyrzekł się niebios, aby nas wesprzeć.
Zniszczymy tą kulę.
Sprzyja ci szczęście.
Tak, na pewno. Gdyby mi sprzyjało szczęście, to bym nie musiał latać z głową pod pachą i słuchać jakiegoś, kurde, skazanego na potępienie, na poćwiartowanie gościa, który chciał być silniejszy od bogów. Od aniołów. Ale spoko. Jak trzeba, to trzeba, to się go poskłada. Ha! Tak jest, dostaniecie łomot. Stojak. E. O. Niedobre pająki zielone. Fuj! Trzeba zniszczyć, przywoływać. O, większa mikstura zdrowia. Jak najbardziej. O, o. Eee. Kurde, ilu was tu jest? A, nadkuszony rubin. Uderz go. Tak jest, pół obrotu. Piękny się rozwalił lodowaty. O kurde, kuru, ilu ty tu masz tych ochroniarzy? Czy to są strażnicy tej twojej machiny? Aj. Kurde, ja nie mogę iść znikaj. Kaj pójdę, to są nieznośni przeciwnicy. Wow, tak jest, piękna sieczka. Uuu, tu będzie ładnie jadka. Tak jest, przywołajmy sobowtóra. Będzie odciągał, będzie zadawał obrażenia. Jest nawet dość wytrzymały. I fajnie ściąga go, bo leci jako pierwszy. Osłona. Tak jest, tarcza założona. I możemy lecieć dalej. Ale niestety to nie tu. Będę mógł mi dać jakąś mapę. Ej, idź uruchom maszynę.
Regałów. Czarownicy chowają tam czasem
Swoje skarby.
Spoko. Na razie zajmuję się tłuczeniem ich. Czyli trzeba było iść w drugą mankę. Kur. A, pięknie, pięknie. Czyli nie tędy. Droga. Nic ciekawego.
Patrz, tam. Nie śniło mi się o stwory.
No.
Poległ potężny przeciwnik!
Jest. Trochę itemiki mam chyba mocniejsze niż ten poziom przeciwników. Ale zdarza się tak czasem. To jest właśnie opcja Auction House'a. Że można za niedużą kasę za niedużą kasę kupić sobie fajne itemiki. Kurde, długo ten sobowtór wytrzymuje. Chyba jeszcze ten odcinek i przyszły spędzimy w tym lodowym pustkowiu. Znaczy jakim lodowym? Pustynnym krajobrazie. Ale zobaczymy, jak to pójdzie. Wiadomo, trochę przyspieszam.
Zgadzam się, że nastały trudne czasy, ale naprawdę wierzysz, że za tymi wydarzeniami...
Możemy próbować, ale Kulla nie da się tak po prostu zabić. Przeklęta krew utrzymuje go przy życiu, z żył płynie mu piasek. Przysługuje
Sorry, że trochę wam kurde.
Pozostała nam jedna możliwość.
Ale możecie go przeczytać.
Oddzielimy głowę od ciała i ukryjemy je w krainie cieni.
O, tu jest wyjście. Teleporciki. O, teraz idziemy następny uruchomić. Fajny ten lodowy nasz sobowtór wygląda. On chyba no dwadzieścia czterdzieści procent zadaje tylko naszych obrażeń. Tak. No. No, czyli nie ma, że... Kurde. Trzeba te fiary szybko niszczyć, żeby nie przeżywały wrogów. W sumie tak ktoś chce poekspić, to może stać i przeżywać ich. Znaczy przeżywać. No i czekać, aż przyjdą.
Uj, tak. Macie, a masz, a masz, ty też, też, to proszę bardzo. Podobają mi się takie fajne przejścia.
Podejrzane są te bramy. Nie pozwalają wejść, ale też powstrzymują strażników Kulla.
W prawo czy w prosto? Pójdźmy w prawo. Aj. Aj, coś mnie spowolnił. No chodź tu. Ty robalu wstrętny. Kung. Cink, cink. O, trafiłem na złotko, na złotego przeciwnika. Come on, wal go, wal go, wal go! Tak jest.
Właśnie do tego się szkoliłam.
A tu jeszcze żyjesz. Brawo. To sprawdźmy regały. Te regały lecą, były, kurde. Już wyrzuty miały za sobą. Fajnie to wygląda. Jestem bardziej na leczenie ustawiony.
Kosztowało mnie to dużo wysiłku.
O. Już mam tu, o, leczenie ustawiony bardziej. Na healera, jeśli chodzi o P V P patrząc. Biorąc jako specjalizacja. No, to chyba nie szkodzi. A, ktoś mnie opętał? Ja. Obrót. Kurde, nie trafiłem. A nie wiem. O, reszty to też. Wściach. Nie ma. O, kurde. Kurde, te, ten mój sobowtór. A, pięknie. Wyższy poziom. Nowa runa. Dzień Kurta.
W końcu udało mi się odkryć tajemnicę kamieni dusz, które kiedyś nam, Horadrimom, przekazał Tyrael. Są wspaniałe, ale na pewno można je skopiować. Nie, nie tylko skopiować. Ulepszyć.
Ulepszy.
Kamień pomieści dusze nie tylko wielu demonów, ale nawet aniołów.
O, ty kurde niedobry. Się zastanowić można byłoby, czy warto cię kurde ożywiać. Ty chciałeś na aniołów pochwytywać. Demony to rozumiem. Ale co ci anioły zrobiły złego? Może Imperius już ma trochę nierówno pod sufitem. To może pownioskować po filmikach. Ma równo nie, nie poukładane kropki w głowie. Czy to do nefarytów?
Mogłem pomóc wszystkim ludziom zostać nefalemami i rozpocząć złotą erę. Ale moi bracia Horadrimowie nie potrafili zaakceptować prawdziwego przeznaczenia ludzkości.
Sprint. Red. A, co mam rączkę? S K M K? Nie, nie, to nie. Dzień łowcy.
Zapieczętujemy zamki cienia za pomocą jego krwi. Zaś ją z kolei ukryjemy na pustyni pod wieczną strażą. Mogę tylko żywić nadzieję, że świat nie zapomni zła, jakie sprowadził Kull.
No, niestety strażnicy upadli.
Jego krew spocznie na wieki pod niespokojnymi piaskami.
Tutaj leży portal cienia i czeka na otwarcie.
Kraina cienia. Wow. No to jest cienisto, rzeczywiście.
Horadrimowie uczynili to, by zamknąć moje ciało. Musieli być bardzo rozsierdzeni.
Nie mogli cię zabić, więc co innego im zostało?
Zawsze brakowało im wyobraźni.
A kurde. Tarcza. A, nie. Nie mogą cię zabić, to otworzymy jakiś kraina cie...
Widzicie nieprzyjaciela? Wyprawmy go na inny świat.
cieni. A kurde. Leczenie walnąłem przez przypadek. Jest trochę taki labirynt bardziej. Kurde. Szybko wieża.
Gin pod falami wiecznego przypływu.
No.
Kurde, tu wychodzą, tu wychodzą. I bądź mądry, kaj masz iść, nie? Dobra. Jeszcze bardzo ciekawe, kiedy uruchomią właśnie ten tryb P V P tu i jak oni go zbalansują. Bo jednak Auction House trochę nie pozwala zbalansować. O, idzie fajnie itemki se kupić i wiadomo jeszcze, jak ktoś ma pieniądze, to se od tak kupi fajne itemki jeszcze bardziej za prawdziwą gotówkę. Nie musi eh, zbierać tej kasy w świecie gry. Będą musieli zrobić unikalne, co nie, co nie będą na sprzedaż. Z ekwipunek do P V P. Żeby ich zbalansować, żeby każdy, żeby każdy zaczynał z równymi szansami i w miarę tego, co się, co zbudowuje się, walcząc, zdobywając punkty, stawał się silniejszy. Żeby to było sprawiedliwe dla wszystkich. Trochę chyba w kółko będę łaził. Kurde. Nie nadążam. A tu jest. No, już nie będziecie mi tu przeszkadzać. O. Ciało żółkura.
Rozumiem. Jesteśmy bardziej podobni do siebie niż sądzisz. Wiemy, co to znaczy być Nefalemem. Dołącz do mnie, a będziemy władać tym światem.
No nie, dzięki.
Twoja paplanina mnie męczy.
Jako że nie mam zbytnio ochoty układać się z trupem. Rozmawianie z nią.
Mam ciało Kulla.
Rozpoczynam rytuał, ale ostrzegam cię, Kullu. Lepiej, żebyś nas nie zdradził.
Zobaczmy, jak ożywają trupa, bez który ma rozdzielną głowę, krew, wszystko.
Otaczają się zdrajcy. Jestem najmniejszym z twoich zmartwień.
Ciało. Się okaże dopiero.
Skup się, Już wkrótce.
Nie dość, nie dość, że go przywraca, to jeszcze ją płuca.
Jeszcze będzie. Jeszcze tylko chwila. Już prawie.
Już prawie dochodzisz. Tak, już doszedłeś. Tam, tada, składamy go.
Krew we mnie buzuje. Cuchnące powietrze wypełnia me zniszczone płuca. Znowu żyję.
Fajnie.
Proszę bardzo.
Wypełniliśmy naszą część umowy. Daj nam zatem kamień dusz, Kullu.
Dobrze, umowa obowiązuje. Szybko do mojego sanktuarium.
Kurde, jaki pośpiech. Komnata kamienia dusz. Gotowi? Wchodzimy. Tun, tun, tun. O, kamień dusz. A gdzie jest Kull?
A teraz pora ukończyć dzieło mego życia. Biada wrogom ludzkości. Co to jest? Nie wiem, jak to się stało, ale dusze pokonanych władców piekieł zostały uwięzione w tym kamieniu. Dzięki ich mocy, my, zakazane dzieci aniołów i demonów, możemy ich wszystkich zniszczyć.
E, Kull masz to chyba w głowie. Pewnie jest, że nastawianie.
I stać się jeszcze większymi potworami niż oni?
S sorry na chwilę.
Nigdy.
E, zaraz. No i już jestem. Zatem kontynuujmy. Dobra, sorry za to, jak powiem, musiałem.
Nie mam dość ducha.
E, co się stało z moim duchem? Żółkur, gin, szybko. I boleśnie. No chyba coś tu nie idzie.
Nie mogę nieść aż tyle.
Same gówno wyrzucamy. Sorry za te przerwy.
Czasami wydajesz się być gdzieś daleko.
Nie robię tego celowo. Najbardziej na świecie pragnę być tutaj.
Pieczęcie zostały zerwane.
Musiałem parę spraw załatwić, sorry.
Wygląda na to, że moi bracia w końcu zaczęli mnie szukać.
Mam nadzieję, że wam to...
Niech będą przeklęci. Nie jestem gotowy. Zbyt wiele mocy ulokowałem w kamieniu. Muszę go ukończyć. Od tego zależy przyszłość ludzkości.
Mam nadzieję, że wam to nie było, nie za bardzo nie przeszkodziło. Jeszcze raz bardzo przepraszam.
W tym kamieniu znajduje się teraz pięciu władców piekieł. To twoje dzieło, Adrio.
Dwadzieścia lat temu, kiedy mrok zapadł nad Tristram, Kane powiedział mi o kamieniu dusz, sprofanowanym przez Zoltuna Kulla.
Mm.
To dlatego mnie zostawiłaś. Wyruszyłaś naznaczyć dusze demonów, aby zostały przyciągnięte do przygotowanego przez Kulla naczynia.
O, cwania.
Tak, moja córko.
Cwana mamuśka.
Poświęciłam wszystko, aby tego dokonać.
Raz, dwa, trzy. Kłamstw trzeba będzie dopaść. Teleportujmy się za te.
Muszę spróbować gdzieś indziej.
A. A. A w terminusa jeszcze teleportujesz? Dobrze. A, tu jest przynajmniej kamień. Tudun, tun, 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 tun.
Co zrobimy, kiedy uda nam się uwięzić duszę Beliala i Azmodana w kamieniu?
Tak właśnie.
Wtedy rozbiję kamień i władcy piekieł przestaną istnieć.
Dobry pomysł. Ale, ale z złapaniem władcy kłamstwa Beliara zajmiemy się w następnym odcinku. A dziś to już wszystko będzie. Pobawiliśmy się pustynnymi za zwierzątkami. Znaleźliśmy wszystkie kawałki ciała Kulla. Polaliśmy trochę go krwi na jakieś urządzenia. Także elegancko. Nasz wolny przyjaciel się trochę top, topi. On jest z wody, teraz dopiero z
Musimy dotrzeć do cesarza. Powiedział, że...
Jesteś pewna, że możemy zaufać temu dziecku?
zauważyłem.
Nie mamy wyboru, ale wiedzcie jedno, jeśli przyprzemy go do muru, Belial w akcie desperacji rozpęta w Kaldeum piekło.
Tak właśnie. Przez przypadek włączyłem, ale to nie szkodzi.
Czyli zanim się z nim zmierzymy, musimy uratować mieszkańców. Żelazne wilki nam pomogą.
Oczywiście, jak zwykle.
Trzeba ratować ludzi, byle prędko.
A to do następnego odcinka. Jeszcze raz przepraszam za tę przerwę pod, pod koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!